Siemaneczko, siemaneczko, witajcie na kanale LuCars. Dzisiaj taka krótka informacja. Panie i panowie, mamy tutaj hybrydę Prius, miejscowość Mrągowo, czyli to miejsce, gdzie tutaj otworzyłem warsztat samochodowy. I jaka sytuacja? Jest bardzo dużo różnych dziwnych błędów, które mówią o tym, że jest problem z układem wysokiego napięcia. Wiecie co? Bardzo częstym problemem jest po prostu bateria dwunastowoltowa. I tutaj było jakie ogromne zdziwienie, kiedy zamówiliśmy nową baterię. Przyszła jedna bateria uszkodzona, druga bateria uszkodzona. Już nie będę mówił jakiej firmy, ale to też taka rada dla mechaników, czy osób, które, no mechanicy to raczej warsztaty wiedzą, ale osoby prywatne. Jeżeli kupujecie sobie nowy akumulator, to sprawdzajcie jego stan. Większość warsztatów ma takie drobne urządzenia do sprawdzania stanu naładowania tego akumulatora, jego rezystancji i oporu wewnętrznego, więc to jest taka przestroga i ciekawostka, żeby ułatwić sobie pracę. Ja dopiero trzeci zamontowany akumulator zamontowałem. Pozdrawiam serdecznie, pa!